To są ziemniaki polskie, bardzo dobrze kiełkują, bardzo twardy kiełek.
Ziemniaki na wczesny zbiór. Jak uprawiać? Na ten temat będziemy dyskutować podczas wizyty w gospodarstwie pana Ireneusza Wojtysiaka w miejscowości Kobierzycko w województwie łódzkim. Najpierw jednak historia gospodarstwa w pigułce. W którym roku zaczął pan prowadzić gospodarstwo?
Oj, trudne pytanie. Dość dawno, już około 25 lat temu samoczynnie sam już zacząłem uprawiać ziemniaczki, uprawiać w ogóle całe gospodarstwo, kiedy mi tam przepisał mój tata.
Od ilu hektarów pan zaczynał? Ile hektarów jest teraz w pana gospodarstwie?
Od ojca otrzymałem 10 hektarów i pełny sprzęt, można powiedzieć. A teraz mamy około 50 hektarów, no i sprzęt również powiększony.
Jakiej klasy bonitacyjnej ziemie przeważają w pana gospodarstwie?
Tutaj klasy są około od 3 do 4, nawet i 5 też jest. Generalnie około czwarta klasa.
Jak przedstawia się struktura zasiewów?
Ziemniaczka jest około tam 30 hektarów, 10 hektarów kapusty białej, głowiastej i jakieś 10 hektarów pszenicy.
Od kiedy ten bardzo wczesny ziemniak gości w pana gospodarstwie? Co sprawiło, że zdecydował się pan na jego uprawę?
No, bardzo wczesny ziemniak w moim gospodarstwie to już można powiedzieć, że to mama wprowadziła, bo jak tata poślubił swoją żonę, mamę moją Zofię, no to ona tutaj przywiozła ze sobą skrzyneczki właśnie te, które tutaj są, może nie te, ale takie podobne i zaczęli oni to już bardzo dawno temu, około 50 lat do tyłu, sadzić to w naszym gospodarstwie i chyba to nawet pierwsi w okolicy. No i tak się to zostało, a ja przyglądając się na to wszystko, czynię dalej to co i moi rodzice czynili.
Jakie odmiany pan sadzi? Czym sugeruje się pan przy ich doborze?
No, odmiany bazuję głównie na odmianach polskich firmy tu Zamarte, Lord, Denar, teraz tutaj z nowości jest Impresja, jest i Tacja. Dlaczego Zamarte? Bo to są ziemniaki polskie, które bardzo dobrze kiełkują, bardzo twardy kiełek. Dookoła ziemniaka ten kiełek jest. Przy momencie sadzenia, kiedy sadzimy tą automatyczną sadzarką, jest większe prawdopodobieństwo, że te kiełki się nie obłamią. Plon jest wtedy dużo lepszy. A te inne ziemniaczki zachodnie, one te kiełeczki mają takie, bym powiedział, bardzo skromne, ubogie i nawet jak rączkami się sadzi, to i potrafią ludzie obłamywać i to wszystko mija się z celem, ponieważ No ten ziemniak nie idzie tak, jak powinien rosnąć, nie rośnie tak, ponieważ no nie ma tego kiełka, tego startu początkowego.
Jakiej wielkości powinny być sadzeniaki tych odmian bardzo wczesnych?
A no, mówimy o kalibrażu. No, kalibraż od 30 do 50 chyba najlepszy kalibraż i w miarę niedużej ilości potrzeba na hektar. Bardzo dobrze wtedy i na tych łapkach się tu łapią te ziemniaczki, nie spadują, po jednym się nabiera i siła kiełkowania i ziemniak, no rośnie wszystko dobrze, 30 do 50 mm.
Rozwińmy wątek kiełkowania. Kiedy zaczął Pan podkiełkowywać te ziemniaki w tym roku, bo ten rok jednak różni się od lat poprzednich, przecież mieliśmy klasyczną zimę.
Zaczynamy pierwsza połowa stycznia, kiełkujemy, zasypujemy już w skrzyneczki, próbujemy tam już coś, jakieś ocieplanie włączać, żeby to wszystko już ruszyło. A jeżeli ta zima się przedłuża, no to wtedy hartujemy, to wystawia się do chłodniejszych pomieszczeń, przestawia się te skrzyneczki. W tym momencie nawet lepiej, jak te ziemniaczki dłużej są w tych chłodnych pomieszczeniach, wtedy ten kiełeczek jest twardszy i mniej podatny na uszkodzenia.
W jakich warunkach należy przechowywać te sadzeniaki?
O, dobre pytanie. No warunki powinny być, jak to mówię, wzorcowe, ale kiedyś dawno, dawno temu się w kopcach przechowywało i to były chyba najlepsze warunki. No dzisiaj wiadomo, mamy przechowalnię, trzymamy to w skrzyniopaletach, w skrzynkach, we workach, różnie to ludzie trzymają. U mnie to się trzyma w skrzyniopaletach od jesieni, później się sortuje i sypiemy skrzyneczki.
Kiedy w tym roku dokładnie wystartował Pan z sadzeniem tych bardzo wczesnych odmian?
23 w takim układzie ruszyliśmy z pierwszym sadzeniem, ponieważ no, do tej pory były cały czas niekorzystne warunki. Mróz w nocy i w dzień nie za bardzo ciepło, także, a jednak to roślinka lubi ciepło. Chociaż 8 stopni, żeby było w nocy, to by były warunki idealne wtedy.
Jak to wypada w porównaniu do ubiegłego roku?
Tak dobrze pamiętam, tośmy chyba ze 2 tygodnie wcześniej wyszli w pole. Ale to nie znaczy, że będziemy później zbierać w tym roku, bo pogoda potrafi dogonić to wszystko. Był taki już rok, gdzie też tak późno, może nawet później niż w tym roku żeśmy wystartowali. Przyszło słoneczko, zaświeciło, przyroda dogoniła. 1 czerwca będziemy chyba kopać już ziemniaczki.
Ile dzisiaj zamierza Pan zasadzić tego sadzeniaka?
No dzisiaj już żeśmy zasadzili hektar, jak się uda, to jeszcze z jeden zrobimy. A generalnie jak dobrze idzie, to około 4 hektarów na dzień. Tą sadzarką można zasadzić.
Do kiedy planuje Pan sadzenie? Jeśli oczywiście warunki pogodowe będą dopisywać.
Właśnie dobrze Pani powiedziała, warunki pogodowe. Wiadomo, że my chcemy jak najszybciej zacząć, jak najszybciej skończyć i brać się za coś innego. Jeżeli będą warunki dobre, myślę, że 2 tygodnie i będzie zasadzone maksymalnie 3 z przerwami pewnie.
Teraz proszę opisać cały ten proces sadzenia, który dzisiaj się tutaj odbywa.
Posypanie nawozami, Później idzie uprawka, przyjeżdża sadzareczka, sadzimy, jedzie opryskiwacz, herbicydy dajemy na chwasta, żeby po prostu nam razem z ziemniaczkiem chwaściki nie rosły i potem przykrywamy. No widać, dzisiaj mamy kiepską tą włókninę. Czekaliśmy, nie przyjechała włóknina z zakładów. Nie ma w żadnej hurtowni, nie można kupić. Ratujemy się starymi jakimiś pozostałościami z zeszłego roku. Nie ma towaru, nie można kupić.
Czym jest to uwarunkowane? Namieszał koronawirus?
No namieszał, bo najprawdopodobniej brakuje komponentów do produkcji włókniny. W tym roku najprawdopodobniej będzie trochę mniej przykryte. Przynajmniej u mnie już około 2 hektarów wiem, że będzie mniej przykryte, bo nie będę miał czym przykrywać. No, takimi kiepskimi włókninami to też nie ma sensu, no ale dzisiaj pod to, żebyście zobaczyli, jak to się robi, to tak specjalnie robimy, ale generalnie nie powinniśmy już tego zakładać tutaj.
O jakiej gramaturze agrowłókninę pan stosuje?
22 podwójne boki wzmacniane.
A testował pan cieńsze?
Ja nie, ale mój sąsiad testował cieńsze i nie doczekały <laughs> zdejmowania. Same się zdjęły podczas dużego wiatru. Być może, że to była jakaś chińska podróba totalna, ale no, zaczynaliśmy kiedyś tam chyba od 19, później była 21, a na dzień dzisiejszy, jak dobrze pamiętam, 22.
Bo taką agrowłókniną najlepiej pana zdaniem mają się ziemniaki.
Wychodzą, no ta włóknina wytrzymuje nawet i 3 lata, jak jest grubsza, jest mocniejsza. Jak się tą cieńciejszą kupowało wcześniej, to po pierwszym roku już nie było co zakładać. No, może to jest troszeczkę droższe, ale jednak wytrzymalsze.
Czyli ile sezonów tak średnio służy ta agrowłóknina?
Ta jest chyba rozkładana czwarty sezon.
W jakich warunkach należy przechowywać agrowłókninę?
No najlepiej z daleka od słońca i od mrozu. No, przechowuje się w jakichś tam miejscach najmniej potrzebnych, zacienionych.
Zbiór planuje pan około, jeśli wszystko oczywiście dobrze pójdzie, to początek czerwca. Gdzie te ziemniaki trafią? Gdzie będą sprzedawane?
No tak, jak się uda od początku czerwca, bo już od paru lat tak się udaje. Mam taką sieć hurtowni na Śląsku i tam zawożę własnym transportem. Rozwożę to codziennie, praktycznie codziennie kupiemy i codziennie się zawozi świeży, świeży ziemniak na Śląsk. Przy okazji jeszcze tutaj mamy na miejscu różnych pakowaczy, bym tak powiedział, firmy, które zajmują się skupem ziemniaka i też między innymi się tutaj udaje sprzedawać na miejscu, na luzie. Kupujemy drugim kombajnem, jedne idą pakowane we worek 15-kilogramowy, inne idą, kopie się na luz, wywrotkami się wywraca, a oni już sobie sami to pakują, czy to kilogramy, czy tam 2 kilogramy, czy 5 kilogramy, to zależy jaka to. I zaopatrywane są wtedy markety, tak.
Jak to wszystko układa się cenowo? To wszystko się kalkuluje, proszę pana?
Cenowo, no zależy od roku, były dobre i złe lata. Generalnie ten, co minął, no katastroficzny, no jeżeli chodzi o cenę. Urodzaj niesamowity, no 50 ton z hektara praktycznie było w każdym polu. Ale cena no niewspółmierna, około tam 20 groszy, nijak się to ma do zarobku. Za wczesnym ziemniak trochę było inaczej, bo się sprzedawało po 50-60 groszy, także wtedy się coś zarobiło. Na jesieni to było oddawanie ziemniaka za darmo, żeby się tylko pozbyć, a w sklepach, no niestety, no w sklepach, w marketach po 2 zł za kilogram, a chłopu 20 groszy.
A ile osób jest zaangażowanych do pracy przy tych ziemniakach? Dzisiaj przy sadzeniu, potem przy zbiorach.
3 do sadzenia, 4 do przykrywania, to już jest 7. No i później to samo praktycznie cały czas, bo tutaj chwilowo, jak już się posadzi, no to już tam później sama obróbka, jeszcze później podredlenia też robimy, jak się uda. No na kombajnie jest znowu 4, 5, 5 do kombajna, żeby to zebrać we worek. Na luz wystarczy wtedy 3 może nawet. Zależy wszystko, czy jakie warunki glebowe są, bo na takich góreczkach co tutaj, no to nie potrzeba wiele ludzi, bo nie ma ani tam pacyny, ani kamienia i to idzie łatwo. Jak wjeżdżamy na cięższe gleby, gdzie ta ziemia jest bardziej zwięzła, są te pacyny, no to niestety trzeba i 4 czasami do tego, żeby wyrzucić z arfy to niepotrzebne zło, które nas męczy, rolników.
Kolejnym naszym rozmówcą jest pan Marcin Piekarski z hodowli ziemniaka Zamarte. Na co zwracać uwagę przy wyborze odmian bardzo wczesnych?
Dobra odmiana bardzo wczesna powinna charakteryzować się szybką zdolnością do tuberyzacji oraz mieć bardzo szybki początkowy wzrost. Dodatkowo powinna nadawać się do kiełkowania, czyli powinna posiadać kiełek świetlny, który nie jest łatwy w obłamywaniu się. Dodatkową zaletą jest, jeśli jest to odmiana o kształcie okrągłym lub okrągło-owalnym, wówczas szybciej uzyskuje plon handlowy. Powinna ona mieć sztywną nać, która dobrze będzie znosiła przykrywanie oraz dość dobrą odporność na niskie temperatury.
Czy taką odmianą jest odmiana Denar sadzona dzisiaj w gospodarstwie pana Ireneusza?
Denar jest modelową odmianą, która nadaje się na ten kierunek produkcji. Jednakże w doborze odmian są odmiany wcześniejsze, już posadzone w tym gospodarstwie. Są to na przykład odmiana Surmia lub Piwonia. Szczególną uwagę zwróciłbym na właśnie Piwonię, ponieważ ta odmiana w minionym roku uzyskała najwyższy plon po 40 dniach od wschodów. Uzyskała 124% wzorca.
Kiedy ta odmiana została wprowadzona do Krajowego Rejestru? Czy to jest jedna z najnowszych odmian?
Piwonia, Nasturcja oraz Bielik są to nasze najnowsze zarejestrowane odmiany. Wszystkie w typie bardzo wczesnym. Bielik jest odmianą dodatkowo o bardzo białym miąższu i różowej skórce. Spodziewamy się, że będzie miała bardzo dobre przyjęcie w Polsce Wschodniej i na Mazowszu.
Jak prawidłowo przygotować kiełkowanego ziemniaka?
Podstawową rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, jest sadzeniak wolny od wirusów, ponieważ każda obecność wirusa powoduje, że zakażona roślina ma na starcie niższy potencjał plonowania. Kiedy już mamy sadzeniak o odpowiedniej jakości, należy przed wysypaniem do skrzynek zadbać o to, by wszystkie bulwy były zdrowe, nieporażone chorobami gnilnymi. Wysypane skrzynki powinniśmy utrzymywać w temperaturze około 10-12 stopni Celsjusza, przy wilgotności około 85% oraz przy naświetleniu około 12 godzin dziennie. Długość kiełkowania waha się zależnie od odmiany od 4 do 8 tygodni. Przed wysadzeniem ziemniaków w pole warto też ziemniaki zahartować, czyli przez krótki czas zastosować troszkę niższą temperaturę zbliżoną do takiej, jaką zastaną one w glebie.
Na jakich stanowiskach najlepiej uprawiać wczesne ziemniaki?
Ziemniak bardzo wczesny najbardziej udaje się na glebach o luźnej strukturze, niezbyt ciężkich, które mają szybką zdolność do nagrzewania się.
W jakiej temperaturze najlepiej sadzić te wczesne sadzeniaki?
Sadzenie odmian bardzo wczesnych, kiełkowanych pod agrowłókninę zaczynamy, kiedy temperatura gleby na głębokości sadzenia ma minimum 5 stopni Celsjusza. Wówczas ograniczamy ryzyko wystąpienia masowo rizoktoniozy. Niestety pogoda potrafi być bardzo zmienna i zasadzenie ziemniaków w takiej temperaturze nie gwarantuje nam, że temperatura gleby już nie spadnie. W tym roku mamy doskonały przykład sytuacji, kiedy po chwilowym ociepleniu przyszło silne dwutygodniowe ochłodzenie. Może to mieć wpływ na opóźnienie zbiorów.
Na jakiej głębokości należy sadzić te sadzeniaki?
Ziemniaka bardzo wczesnego powinniśmy sadzić niezbyt głęboko, po to, żeby miał on możliwość szybkiego otrzymania wysokiej temperatury. Im głębiej, tym temperatura gleby jest niższa, wolniej się nagrzewa. Ziemniak do szybkiego wzrostu potrzebuje ciepła. Wilgotność gleby powinna być na tyle niska, by udało się tę glebę bez niszczenia struktury uprawić, ale na tyle wcześnie, by wykorzystać jeszcze zimowe zasoby wody.
Kiedy startujemy ze zbiorem wczesnych ziemniaków?
Zazwyczaj do zbioru przystępujemy, kiedy na polu jesteśmy w stanie osiągnąć plon około 15 ton ziemniaka handlowego z hektara. Przeważnie w rejonie Sieradza jest to początek czerwca lub koniec maja.